Angielskie wpadki. Dzisiaj wpadka z tematu w podróży, wpadka numer jeden. Day Rider. Wiadomość od czytelniczki. Kiedyś chciałam kupić bilet w autobusie i zamiast powiedzieć Can I have a day rider, please? Czyli poproszę o bilet dzienny, powiedziałam Can I have a big driver, please? Czyli poproszę o dużego kierowcę. Jeśli kierowca był duży, to pewnie nie protestował. Jeśli pasażerka była ładna, to może się nawet ucieszył, że ma branie. A jeśli był drobnej postury, hmm, mógł się biedny poczuć zdyskryminowany. Bo co? Od małego bilety gorsze? Tak na poważnie zdarza się, że przez pomyłki tracimy motywację do nauki. W chwilach zwątpienia pamiętaj, że gorsze od popełniania błędów jest unikanie mówienia. Jeśli nic nie powiesz, to na pewno się nie dogadasz. Najważniejsza w komunikacji jest umiejętność przekazania tego, co masz na myśli. Jeśli ci się uda, jest dobrze. Jeśli zrobisz to bez wpadek, wtedy jest poprawnie. Idealnie nie będzie nigdy. Przejęzyczenia zdarzają się każdemu, nawet w języku ojczystym, kiedy jesteśmy zmęczeni, zestresowani lub roztargnieni. Jeśli trafiają się i Tobie, być może warto jeszcze poćwiczyć dane słówko w kontekście, tak żeby na dobre zapisało się w Twojej pamięci. Z tego krótkiego fragmentu dowiedziałeś się, jak w języku angielskim poprosić o bilet dzienny w autobusie. A jak powiedzieć po angielsku zamykać, niedaleko, skręt, zakręt, zjazd, na przykład z autostrady, kosz na śmieci, papierowy woreczek, poproszę bilet dzienny, mm, to już wiemy, proszę nie zaginać oraz uciekł mi samolot. Tego dowiesz się z tego rozdziału W podróży. Ale tak naprawdę angielskie wpadki to ponad trzysta sześćdziesiąt pięć stron wypakowanych po brzegi czym? No właśnie, takimi praktycznymi wyrażeniami i słówkami, których w szkole się nie nauczysz. Ile tutaj takich wyrażeń znajdziesz? Ponad osiemset. Z jakiego zakresu tematycznego? Z ponad dwudziestu dziewięciu różnych sytuacji życia codziennego w szkole, w pracy, w podróży. Co więcej, tych informacji dowiesz się na podstawie zabawnych wpadek, anegdot, historii nadesłanych przez moich subskrybentów w mediach społecznościowych, więc wszystko na faktach autentycznych. Dlaczego warto taką książeczkę zdobyć już teraz? Dlatego, że E, tylko e, w trakcie trwania naszego pikniku wakacyjnego, to jest do czternastego sierpnia, można zdobyć tą książeczkę razem z audiobookiem, żeby od razu uczyć się poprawnej wymowy z czterdziestosześcioprocentową zniżką. Co więcej, e, zapraszamy Ciebie na naszego fanpage'a, dlatego że tam w ramach pikniku codziennie odbywają się zabawy związane właśnie tematycznie z tą książeczką, e, konkursy oraz codzienne losowania nagród, w których to można zdobyć e, bezpłatnie kursy językowe, szkolenia e, oraz e, e-booki, które normalnie u nas są dostępne na naszej platformie Najlepsze Kursy Angielskiego odpłatnie. E, dlatego już teraz kliknij w link poniżej, zdobądź Twoją książeczkę e, i zdobywaj tą bardzo cenną wiedzę, e, bierz udział w zabawach e, i zgarnij nagrody. Kliknij w link.